Dzień dobry, nazywam się Beata Karcz i jestem specjalistą podologii. Na swoim fotelu goszczę dzisiaj pacjenta, który w wyniku choroby autoimmunologicznej boryka się z problemem wkręcających paznokci. Zapraszam do obejrzenia mojego warsztatu pracy. Zabieg rozpoczynam jak zawsze od dezynfekcji. W tym przypadku wykorzystam preparat SEPTI Starter. Kolejnym etapem zabiegu jest kąpiel stóp w roztworze soli Herbal Remedy. Dlaczego używam akurat tego produktu? Z uwagi na jego właściwości zmniejszające opuchliznę, działające przeciwzmęczeniowo na stopy, jak również ma właściwości aromaterapeutyczne. A ta sól zadziała na niego kojąco. Zaczynam od skrócenia i opracowania płytek paznokci. Następnie aplikuję preparat Point Softener z 30% zawartością mocznika w celu opracowania wałów okołopaznokciowych. Pamiętajcie, ma on w sobie 30% zawartości mocznika. Zakończyłam opracowanie płytki paznokciowej oraz wałów okołopaznokciowych. Przechodzę do aplikacji kolejnego z preparatów z linii Oliwa ozonowana i zioła. Jest to specjalistyczne serum mycoVERRUM do pielęgnacji problematycznej skóry stóp oraz dłoni, jak również aparatu paznokciowego. Ma silne działanie regeneracyjne. Na zakończenie zabiegu zaaplikuję na całą powierzchnię stóp mojego pacjenta piankę Relief Mousse, która daje uczucie lekkich i wypoczętych stóp. Jak Wam się podobał zabieg w moim wykonaniu? Zachęcam Was serdecznie do wypróbowania produktów z linii Oliwa ozonowana i zioła. Czekam na Wasze opinie w komentarzu poniżej.